Witam serdecznie na rozpoczęciu przedszkola. Rozpoczęcie roku szkolnego, a właściwie przedszkolnego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja dzisiaj chciałem tu przedstawić Państwu nowe, dla nowych rodziców, bo mam aż piątkę nowych rodziców. Parę jeszcze dzieci ma dojechać w poniedziałek, bo są z domu dziecka, także dzisiaj nie jesteśmy w komplecie. Dzisiaj przekażę wszystkie informacje dotyczące rozpoczęcia, ale przedstawię również nauczycieli. Także serdecznie witam. Zapraszam panią Ewę Bartosiak. Proszę Państwa, pani Ewa Bartosiak jest pracownikiem od pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku. Przez dwa lata nieobecności była na urlopie macierzyńskim, także już się odchowała pociecha. Ja przeczy-, przeczytam, bo będzie prowadziła grupę, a może ty, Ewo, mi przeczytaj.
Amelia, Zuzia, Igorek, Nadia i Aleksander. Dziękuję.
To jest grupa czworo dzieci, którzy, pięcioro, przepraszam, którzy będą pod opieką pani Ewy Bartosiak. Pomocą jest pani Joanna. Pani Joanna jest gdzieś z nami, czy na szkoleniu B H P? A, aha. Także będzie to sala numer trzy, tak? dwadzieścia trzy. Okej. Także dziękujemy pani Ewo. Zapraszam do nas panią Annę Gębkę. Pani Anna też jest tym długoletnim pracownikiem, też szczęśliwie wróciła w tym roku z urlopu macierzyńskiego. Yy, Także oddaję głos.
W mojej grupie będą uczniowie Amelia, Hubert, Krystian i Alicja.
Yy, To będzie ta sama sala. Panie obydwie współpracują ze sobą, także dziękuję pani Anno. Zapraszam panią Joannę Dziurę. Pani Joanna nie wró-, znaczy wróciła, ale w kwietniu czy w marcu po też urlopie macierzyńskim. Olbrzymia część z rodziców już zna. Także bardzo proszę pani Anno.
Grupa zero, Ambroży, Filip, Szymon, Zofia, Korneliusz i Aleksander.
Dziękuję Pani Anno, proszę jeszcze poczekać. Zapraszam Panią pomoc, bo widzę Pani Halina Sakwa jest pomocą w tej grupie przedszkolnej. Także te panie będą sprawować opiekę. I mamy tutaj nowego ucznia? Nie mamy.
Nie.
Czyli rodzice znają, to już dziękuję. Zapraszam Panią Magdę Wójcik.
W mojej grupie będzie Alan, Adrian, Alicja, Karolina, Oliwier i Kacper.
Poczekaj Pani. Zapraszam jeszcze pomoc Panią Anetę Sobczyk. Pani Aneta Sobczyk będzie pomocą w tej grupie. Oprócz tego pani Aneta jest magistrem opiekuńczy, pedagogiki opiekuńczo-wychowawczej i oraz oligofrenopedagogiki, z tego dobrze co pamiętam, także ma pełne kwalifikacje do w razie czego zastąpienia pani Magdy w razie jej nieobecności. Chciałem jeszcze powiedzieć, że tu mogą nastąpić jeszcze zmiany, z tego względu, że pani Magda prowadzi również w tej grupie klasę zero i w momencie przyjścia jeszcze dwóch czy trzech uczniów, bo to zerówka to już nie przedszkolaki, tylko uczniowie, no to zwiększymy tą ilość i pani będzie prowadziła tą zerówkę. Także dziękuję bardzo. Zapraszam panią Małgorzatę Maruszak. Pani Małgorzata jest już od zawsze z nami, nie wróciła z macierzyńskiego, wszyscy starzy rodzice znają, a nowych przedstawiam panią. Pani prowadzi korektę wad wymowy, jest logopedą, także będzie uczyła mówić wasze dzieciaki.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dziękuję. Proszę Państwa, z różnych przyczyn dzisiaj nie ma z nami no, panią prezes Annę Michnicką znacie, która prowadzi zajęcia z tyflopedagogiki oraz jest psychologiem, więc terapię psychologiczną prowadzi. Dzisiaj niestety nie mogła być, ponieważ jest w Warszawie, ale proszę Państwa, no zapewniam Was, bo dzisiaj mieliśmy radę rano, że od czwartego września te zajęcia się będą odbywać. Ze względu, że pani Joanna Burek odeszła od nas z przedszkola, funkcję rehabilitanta będzie prowadziła pani Edyta Grzyb. Ona znowu pracuje od poniedziałku, więc ja dzisiaj nie pamiętam, kiedy ta rehabilitacja. Pamięta pani Aneto? W które te dni będzie rehabilitacja?
Środa, czwartek. Także rehabilitant będzie w środę i czwartek, jeżeli będzie miała uwagi. Pani ma ponad trzydziestoletnie doświadczenie w pracy z dziećmi jako magister fizjoterapii, także na pewno Państwo i dzieciaki olbrzymie skorzystają, a Państwo będą zadowoleni. Przedstawię prawą rękę moją na przedszkolu. Bardzo proszę Panią Anetę Wiewiórę. Szanowni rodzice, do Pani Anety wszystkie zapytania, wszystkie, jak to się mówi, sprawy administracyjno-papierkowe. Pani jest, pełni rolę kierownika sekretariatu na przedszkolu, także wszystkie dokumenty, wszystko, co jest związane z bieżącą działalnością przedszkola, proszę do Pani Anety. Także dziękuję. Proszę Państwa, no jest z nami, bo też nie wiedział, czy jest z nami. Zapraszamy Pana Michała. Pan Michał niewiele ma tam zajęć na przedszkolu, ale dwie godziny języka angielskiego w klasie zero. Tak, dobrze mówię? Dobrze. Dwie godziny języka angielskiego. Nie ustaliliśmy jeszcze, kiedy będzie miał, ponieważ pan Michał też w szkole pracuje jako nauczyciel języka angielskiego, więc ten angielski będzie ustalony, będzie wywieszone na planie. Także dziękuję. I pani Marciszewska Dorota, ale to musi przybyć. A, pani z psem jest też bardzo spóźniona, ale niewiele. Proszę Państwa, pani Dorota Marciszewska będzie prowadziła terapię sensoryczną na przedszkolu w wymiarze pół etatu. Mamy niewiele tych dzieciaczków na razie. Gdyby z Państwa ktoś chciał zgłosić jeszcze na terapię sensoryczną, to bardzo proszę o podanie. Także do pani Doroty. Pani Dorota jest też wykwalifikowanym logopedą, także gdyby ktoś chciał, pani pracuje również w szkole. No pani Aleksandro, zapraszamy, przedstawimy panią. Dzisiaj pani zdążyła, tak pięknie pani wygląda, także...
Ja byłam tu pierwsza, chciałam zaznaczyć. Jeszcze dyrekcji nie było.
Proszę Państwa, ja dzisiaj pracuję od czwartej dwadzieścia pięć w gabinecie. Możemy na monitoringu sprawdzić, kto był pierwszy. Ja nawet dzisiaj byłem dwa razy w domu, bo musiałem się przebrać. No nie wiem, no mnie ciężko do kury porównać, a do jajka nie wiem jeszcze. E, proszę Państwa, pani Aleksandra Bąk e, będzie prowadziła zajęcia z dogoterapii e, oraz w przedszkolu prowadzi również zajęcia w szkole, także tak się to wszystko odbywa. Pani Ola jest z nami od dwunastu lat, także No, żebyśmy za daleko nie zaszli, więc... No, witamy i dziękujmy. Dzień dobry. O. Proszę Państwa, tu pracują zawsze we dwoje. Te pieski się wymieniają, bo pani Ola ma kilka tych piesków, także... Proszę Państwa, hipoterapia będzie się odbywać na stadninie koni w Michałowie. W zależności od... Już jest ulubienica. W zależności, proszę Państwa, od możliwości dziecka, hipoterapia będzie trwała od piętnastu do pół godziny. Jeszcze nie powiedziałem o zajęciach najważniejszych, znaczy najważniejszych dla niektórych dzieciaczków, to jest hydroterapia na basenie. Odbywają się zajęcia we wtorki. Nie pamiętam, jak wyście to, Pani Aneto, ma Pani może ten podział? Jakby ktoś z rodziców chciał wiedzieć. No ale dla nowych rodziców to nie wiedzą, jak w tamtym roku, nie pamiętacie. No to jakby ktoś z rodziców pytał, chciał zobaczyć. Proszę Państwa, na basenie prowadzi zajęcia pan Jacek. Bardzo pan Jacek jest oddany pracy z tymi dziećmi. Pan Jacek jest nie ja. Pan Jacek jest też dużym mężczyzną okazałym i to jest osoba jedyna, którą znam z tych wszystkich, co prowadzą zajęcia na basenie, która wytrzymuje trzy godziny w tafli wodnej, bez żadnych kostiumów, bez żadnych pianek, a potrafi pływać i tak, i tak, więc czasami pływa na delfina, dziecko siedzi na plecach, a czasami pływa na plecach, a dziecko siedzi jak na foce. Także jest bardzo miło, widoki są niezapomniane, szczególnie jak pływa na plecach. Yy, proszę Państwa, yy, no chyba by było z tych zajęć wszystko. Czy coś jeszcze? Boże, najważniejszy przedmiot dla naszych przedszkolaków. Oczywiście, Pani Aneto, religia również jest. Dwa razy w tygodniu. Yy, prowadzi je pani... Yy, proszę panią, yy, proszę panią, yy, pani Małgorzatu. Ta pani nazywa się Lniana. Niektórzy znają ją pod imieniem Jadwiga, ale w metryce ma Janina. Mieszka w gminie Michałów, także część z Państwa na pewno będzie znała. Prowadzi zajęcia z religii w grupie zero u pani Magdy Wójcik i u pani Joanny Dziury z dziećmi z, ze sprzężeniami z autyzmem. Jakby któreś z dzieci mniejszych chciało tam przybiec na religię, to nie ma, nie ma żadnego problemu. Dla nowych rodziców jeszcze tu powiem, ale to może na przyszłość, tak jakby Proszę Państwa, mamy trzydzieści dni na obserwację dziecka, na stworzenie wielospecjalistycznej diagnozy. Ze względu, że dzisiaj jest piątek, więc do trzeciego października panie nauczycielki Państwu muszą przedstawić indywidualny program rozwoju ucznia. U nas się to nazywa w skrócie I P E D. Pani Olu, może zabrałaby Pani wszystkie dzieci i na dwór. Da se Pani radę. No bo tak mnie te dzieciaki rozpraszają, takie witalne. Yy, yy, proszę, proszę Państwa, yy, indywidualne programy edukacyjno-terapeutyczne do trzeciego października otrzymacie Państwo do podpisania. Yy, najpierw wy musicie wyrazić zgodę na to, później ja podpisuję i zatwierdzam. Yy, prowadzimy, proszę Państwa, oczywiście dowóz każdego dziecka. Ja bym teraz rodziców chciał, żeby się troszeczkę skoncentrowali, tych nowych też. Proszę Państwa, jeszcze raz powtarzam, kierowca, który podjeżdża z pomocą nauczyciela, wysyła sygnał do rodzica. Rodzic, odbierając to, musi mieć świadomość, że to jest pięć do dziesięciu minut, że podjedzie samochód. Kierowca ani pomoc nie mogą wejść na teren posesji, więc Państwa uciążliwość jest taka, że trzeba albo doprowadzić pod furtkę, jeśli się mieszka w domu, a jak w bloku, to sprowadzić na dół. No i to jest ta cała uciążliwość, bo się tutaj dowiedziałem, że niektórym mamom się nie chce nawet zejść z pierwszego piętra w bloku. Oczywiście jest to niepoważne, niedopuszczalne. Już zwróciłem uwagę kilku paniom pomocą. Nie ma takiej możliwości takiej sytuacji. Pomoc podchodzi do furtki, czy jeszcze raz powtarzam, do drzwi w bloku. Dziecko ma być przekazywane i od tego momentu jest odpowiedzialność zarówno pomocy nauczyciela, no jak i całej organizacji szkoły Fundacji Złote Serce. Panie wychowawczynie przekażą, przekażą Państwu jedyną odpłatnością, którą jest na rok, to jest ubezpieczenie dziecka. Czy panie pokserowały sobie tą ofertę, żeby wręczyć rodzicom? Bardzo bym prosił rodziców o, sksero, o wzięcie tego i zachowanie, bo to jest na cały rok ubezpieczenie dodatkowe dziecka. Jak Państwo tam zobaczycie, to tam jest pobyt w szpitalu, złamania, wypadki, tfu, tfu, żeby się to nie stało, ale również, proszę Państwa, różne odszkodowania, ponieważ No licho nie śpi. Mieliśmy w zeszłym roku taką sytuację w szkole. Bawili się na materacu. Jeden skoczył, odbili się dwa, jeden uderzył w ścianę, wypadły dwie jedynki. Nie wypadły całkiem, tylko się ułamały. No i okazało się, że ubezpieczyciel zwrócił za ponowne przyklejenie zębów, więc jest to warto, bo naprawdę koszt był bardzo wysoki. Ale z ubezpieczeniem, proszę Państwa, u nas jest obowiązkowe z jednego tylko powodu, że dzieci nie mogłyby uczestniczyć. Pani Węckowa, zapraszam, bo widzę, że mają, e, nawet nie słucha dyrektora. Pani Węcek, zapraszam, po, popowiada Pani coś. Nie chce Pani. Także y, panie tutaj powiedzą wszystko o, o, o tym, co dotyczy ubezpieczenia. Y, proszę Państwa, y, kolejną taką ważną rzeczą y, to jest y, no, takie najważniejszą dla Państwa, y, żebyście Państwo mieli tą świadomość, y, to dzieci, pobyt dzieci w szkole, w przedszkolu, w internacie jest bezpłatny. Nie kupujecie żadnych książek, żadnych tornistrów, zapewnia to fundacja. Nie kupujecie żadnych innych pomocy dydaktycznych, wszystko jest zamówione. W przyszłym tygodniu wasze dzieciaczki otrzymają. Oczywiście u tych mniejszych dzieci lub tych dzieci z, no, z ciężkimi schorzeniami bardziej jest potrzebna rewalidacja niż edukacja, ale olbrzymia część dzieci, które przyszły do nas w stosownym wieku, czyli trzech, czterech lat, już w wieku sześciu czy siedmiu lat do tej edukacji się dostosowywuje, więc proszę pamiętać, że to nadzieja umiera ostatnia, ja to zawsze powtarzam. Także proszę o tym pamiętać. Proszę Państwa, ja mam chyba dzisiaj tyle. Czy jeszcze coś mamy dzisiaj? Nic nie mamy? No oczywiście tu pani Magda z panią Joanną Dziurą będą przygotowywać niedługo jakąś wycieczkę jednodniową dla dzieciaków. To, co byliście na Dzień Dziecka w Bałtowie, no ja tylko oglądałem ze zdjęć i z filmów, także no będzie, mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie jeszcze ta jedna wycieczka, że stosowna liczba rodziców i dzieci na kolejną wycieczkę pod koniec września, na początku października pojedzie. Proszę Państwa, chyba mam tyle. Czy macie sale, w których się spotkacie z paniami, wybierzecie sobie z rodzicami?
No to wystarczy przejść, przeprosić, na chwilę wejdziecie, bo szkoła, jak wiecie, otwiera się od poniedziałku dopiero, także jeszcze dzisiaj u nas część nauczycieli pracuje nad tak zwanymi dziennikami, czyli ta cała papierologia dzisiaj się odbywa. Od poniedziałku, proszę Państwa, normalnie funkcjonuje przedszkole, także już nie ma tu żadnych, samochody się rozjeżdżają o godzinie szóstej. Te dzieciaczki, które są z Kielc, z Jędrzejowa, no to samochody wyjeżdżają o godzinie piątej, żeby wszystkich tam z trasy zabrać. Troszeczkę będzie w poniedziałek zamieszania, ale proszę się nie denerwować, bo tylko w poniedziałek. Mamy w tej chwili trzynaście samochodów, także w tym trzy autobusy. Nie będzie jakichś problemów z dowozem. Pochwalimy się jeszcze, proszę Państwa, złożyliśmy wniosek w miesiącu wrześniu zeszłego roku i otrzymaliśmy z Państwowego Funduszu Osób Niepełnosprawnych w Kielcach dofinansowanie do czterech nowych samochodów. Wczoraj zakończył się przetarg. Przetarg, no wygrała Toyota, będą cztery busy. No zapomniałem, jak się ta Toyota nazywa. No nie powiem wam, ale to jest van, nie van. To jest Toyota dziewięcioosobowa, klimatyzowana, z elektronicznym wyświetlaczem. Także proszę Państwa, no będzie komfort na pewno jazdy. Dwa te samochodziki idą do nas, także jeden będzie jeździł na Jędrzejów, jeden będzie jeździł na terenie, na stronę Chmielnika. No to ci rodzice, skąd tam mają dzieci, to, to, to zobaczą go tak powiedzmy w pierwszej tej, pierwszej tej możliwej chwili. Proszę Państwa, no, mamy taki najdziwniejszy rok w tym roku, odkąd przedszkole istnieje, bo pierwszy raz w przedszkolu mamy z przedszkola aż siedmiu przedszkolaków jest w grupach wychowawczych, czyli na internacie. Może nie najdziwniejszy w tym sensie, tylko liczbowo, więc stworzyliśmy grupę internacką dla przedszkolaków. No i w tej grupie tam będą pracować aż dwie pomoce. I ja bym tu prosił, bo tu tak, która mama jest? Pani Węcek jest, co Alan jest od samego początku, od trzeciego roku życia, tak? Która jeszcze mama jest, co miała wcześniej dziecko? Tylko pani została? A, i mój ulubieniec. Gdzie jest ten Adrian? Adrian!
Do toalety poszedł? No zaraz, proszę Państwa. Zaraz, zaraz się pewnie pojawi, więc... Także proszę Państwa, oczywiście nie ma w internacie miejsca, nikogo nie zachęcam, bo i tak nie ma miejsca, przynajmniej na półtora roku trzeba wcześniej zamówić, ale powiem Państwu, taki komfort pracy z dzieckiem no, się pojawia, że te dzieci będą cały czas, no jakby tak nazwać, monitorowane zarówno wychowawczo, jak i edukacyjnie. No i myślę, że ci rodzice, co mają te dzieci w internacie, no powiedzą, że te dzieci się znacznie, znacznie zmieniły, prawda? Uspołecznienie i tak dalej, no to już nie będziemy w to wchodzić. Czy mają Państwo jakieś do mnie pytania? Jak poinformują panie wychowawczynie, to będzie koło którego tam gdzieś koło siedemnastego, osiemnastego września, to proszę dzieci wyszykować. Alan, masz tak wyglądać. Krawat, muszka. Ja dzisiaj sobie założyłem krawat, wiesz, bo to tak nie mogę cały czas w muszce, ale żebyście do tego zdjęcia byli ładnie ubrani. Chcemy w tym roku, żeby całe grupy były i robimy te zdjęcia na tym tle Fundacji Złote Serce z paniami. Także myślę, że panie Jurku, po powrocie z Pucka, prawda? Trzy dni odpoczynku dla pana i, i już będziemy to gdzieś koło dziewiętnastego robić te zdjęcia. Czy macie państwo jakieś pytania? Dowóz dziecka? A to jest już przygotowane, pani Aneta też jest przygotowana, także yy, proszę państwa, zaświadczenia będą... Adrian, chodź no na chwilę tutaj do mnie. Adrian.
On się dzisiaj wstydzi. No to chodź do pana dyrektora. Cukierka dostaniesz, chodź.
Nie chcesz? O, ty przyjdziesz, zobaczysz, przyjdziesz po cukiera. Yy, proszę państwa, to jest nasz yy, czołowy wychowanek, tu akurat ciocia jest dzisiaj z nim, ale to jest coś niesamowitego, jak proces wychowawczy, dydaktyczny u Adriana postąpił, także no niestety prawdopodobnie za rok się pożegnamy, ale to może cieszy nasze serce, że pójdzie do szkoły publicznej i na pewno sobie da radę. Prawda, Adrian? Proszę Państwa, ale tak już na poważnie, wystosowaliśmy wnioski do wszystkich wójtów, także tak, na pewno gmina Michałów podpisała, na pewno Chmielnik, Kielce, Jędrzejów. Nie mam z Moskorzewa, ale jestem z wójtem umówiony. Zresztą wójt wie, że do kwietnia wybory są w przyszłym roku, także musi podpisać. Jeszcze któryś z których gmin jest. Z Chmielnikiem też mam podpisaną umowę, także Gmina Sędziszów też wystosowała pismo, ale ja Państwa zapewniam, gdyby wójtowie nie podpisywali, czy burmistrzowie, proszę Państwa, wozimy dzieci, a Państwa nic nie martwi. To ja dziękuję Państwu, jakby ktoś jeszcze ze mną chciał dzisiaj zaświadczenia z punktu przedszkolnego Pani Aneta. Pani Aneto, podnieś się Pani, bo Pani widzę jest niecierpliwa. Damy radę. Dzisiaj. Odwozimy też Państwa, tu będzie zaraz poczęstunek, także nie wychodźcie, bo jeszcze jest tu ciasteczko, cukiereczki dla dzieci, dla Państwa również. No i co? Do jego zakończenia, żebyśmy się w takich humorach yy, no, zobaczyli trzydziestego czerwca. Dziękuję. Brawo, moja, jak? No co, Zośka? Będzie dobrze, nie martw się. Dzień dobry. Wie pani, ja miał dwa lata i dziewięć miesięcy. I żyje, zobacz pani jak ja. Cześć. To na razie Bartoszek, tylko na razie. Bo do pani na